Ozdobne dynie, które zrobisz za grosze. Nie kupuj drogich dekoracji w sklepie. Do tej dyni będziemy potrzebować skarpetki, którą ucinamy na końcu. Następnie skarpetkę zwijamy. Z kawałku weluru wycinamy okrąg. Ja na wszelki wypadek wycięłam troszkę większy niż rozmiar miski. Po włożeniu rogów weluru w środek zwiniętej skarpetki nakładamy trochę kleju na gorąco. Następnie wbijamy kawałek patyka. Taką samą dynię możemy również wykonać z kawałka ocieplacza. Postępujemy podobnie jak ze skarpetką. Wycinamy okrąg i następnie wkładamy welur w taki sam sposób, jak robiliśmy to ze skarpetką. Wkładamy patyk i piękne dynie gotowe. Ja postanowiłam zrobić ich kilka, dzięki czemu moja kompozycja wygląda bajecznie. Do tej dyni będziemy potrzebować rajstopy. Odcinamy z niej końcówkę. W misce rozrabiamy cement z wodą. Tak, żeby był dokładnie takiej konsystencji. Uciętą rajstopę wsadziłam wcześniej do słoika, aby cement nakładało się łatwiej. I takim sposobem nakładamy cement do rajstopy. Po nałożeniu przesuwamy cement na sam koniec i mocno związujemy. Na naszą jeszcze kulkę z cementu nakładamy gumki recepturki tak, aby utworzyć dzięki nim naszą dynię. Do efektu końcowego wystarczy ściągnąć gumki i dynia z cementu gotowa. Na palce nawijamy sznurek i po chwili odcinamy. Musimy teraz związać go nitką. Lepiej poproście kogoś do pomocy, chyba że dacie radę sami.
Potrzebujemy około siedem osiem takich kawałków. Następnie składamy je ze sobą. I po chwili zobaczymy, że zacznie się tworzyć koło. W międzyczasie kawałek laski cynamonu wklejamy w środek. Na spód przyklejamy metalowy okrąg. A koło laski cynamonu przyklejamy małego listka. Następnie w okrąg wciskamy serwetkę. Ja wybrałam pomarańczową. Super jesienna ozdoba na stół gotowa. Pokażę Ci, jak konserwować dynie, żeby trzymały się dłużej. Do miski wlewam trzy litry wody, dolewam dwie łyżki wybielacza oraz odrobinę płynu do naczyń. Wszystko ze sobą mieszam i moczę dynię około piętnaście trzydzieści minut. Potem wystarczy wytrzeć dynię i gotowe. Kolejny sposób na dynię ozdobną, tym razem z papieru toaletowego. Z rolki odwiń trochę papieru i zwiń w taki sposób. Następnie materiał, ja wybrałam pomarańczowy, rogami wsadź do środka dyni. Jak widzisz, uformowała się okrągła dynia. Teraz w środek wystarczy włożyć laskę cynamonu owiniętą zieloną wstążeczką i dynia z papieru gotowa. Daj znać, jak spodobały Ci się nasze pomysły.